Co tu mają dobrego?
Są to flaki?
W końcu zjem coś dobrego. Coś ty powiedział?
Gdzie są flaki?
Gnoju coś powiedział. Ja nic. Słyszałam! To po co się pytasz, jak słyszałeś?
Ja chcę flaki!
Obiadu w domu już nie dostaniesz! Całe szczęście. O ty farmazonie!
Ja chcę flaki!
Zamknij mordę już! Nie ma flaków! Zamów sobie coś innego!
Ja chcę flaki!
Sraki, nie ma flaków! Przepraszam, mogą być państwo troszkę ciszej? Nie możemy! O, takie średnie to danie. Ja robię lepsze.
Nie no, zajebiste.
Zajebiste? Czyli co? Ja robię niezajebiste? Ja nic takiego nie powiedziałem. Ale tak pomyślałeś. No co ty mi w myślach czytasz? Nie, no mogłeś powiedzieć zajebiste. Ale mamo, ty robisz lepsze. Nic nie powiedziałem, że robisz niedobre. Ale nie powiedziałeś, że są dobre. Jezu, twoje obiady też są zajebiste. Tu są takie zajebiste? To sobie przychodź tu codziennie. A ty kurwa przestaniesz tak mlaskać?
A ty będziesz to jadła!
Kurwa!